Siema, w tym filmie przedstawię wam build dla osób, które mają problemy z pokonaniem Rycerza Echa. Build ten powoduje, że Rycerz Echa, atakując nas, zadaje obrażenia sam sobie. Im mocniej nas uderzy, tym więcej obrażeń dostaje. Uważam, że ten build powinien być zakazany, zbanowany i załatany jednocześnie, a przede wszystkim deweloperzy muszą coś z tym zrobić, bo tak grać się nie da. Aczkolwiek jest to build przeznaczony dla tych, którzy mają ogromne problemy z pokonaniem Rycerza Echa i chcieliby odnieść taki sukces. W tym buildzie używam co prawda miecza dwuręcznego, aczkolwiek każda broń będzie tutaj działała równie dobrze, bo nie o broń się tutaj rozchodzi. Jedyną cechą, którą broń powinna posiadać, to dodatkowe obrażenia od jakiegokolwiek z żywiołów. W moim wypadku jest to, są to dodatkowe obrażenia od zarazy. Jeżeli chodzi o tarczę, to jedyne co, to tarcza musi być wyposażona w statystykę, która powoduje, że zadawane obrażenia są odbijane przez nas i przeciwnik w momencie, w którym nas atakuje, sam otrzymuje trzy procent tych obrażeń. I dodatkowo dałem tutaj k-, kryształ, który wzmacnia nasz pancerz o piętnaście procent. Jeżeli chodzi o hełm, to odbijamy kolejne trzy procent otrzymywanych obrażeń, co już daje nam sześć procent. Dodatkowo mamy szansę na odzyskanie punktów zdrowia w momencie, kiedy otrzymujemy obrażenia, a nasze efekty leczenia są wzmocnione o dwadzieścia dziewięć procent dzięki kryształowi. Jeżeli chodzi o pancerz, mamy tutaj szansę na zyskanie określonego procentu punktów zdrowia w momencie, kiedy otrzymujemy obrażenia i nasze zdrowie wzrasta dzięki kryształowi o kolejne osiem procent. Z kolei rękawice już odbijają kolejne trzy procent punktów otrzymanych obrażeń, łącznie już dziewięć. Kryształ wzmacnia nasz pancerz o kolejne dziesięć procent. No i znowu mamy statystykę, która powoduje, że mamy szansę na zyskanie jedenastu procent punktów zdrowia w momencie, kiedy otrzymujemy obrażenia. I ponownie spodnie wzmacniają pancerz o kolejne osiem procent dzięki kryształowi, odbijają kolejne trzy procent punktów otrzymanych obrażeń i dają nam szansę na zyskanie dziesięć procent punktów zdrowia po otrzymaniu obrażeń. Także jak widzicie, sam ekwipunek jest ściśle nastawiony na odbijanie otrzymywanych obrażeń i na dawanie nam szansy otrzymania punktów zdrowia w momencie, kiedy otrzymujemy obrażenia. Pierścienie są tutaj kluczowym elementem. Zastosowałem trzy pierścienie ostu, które zadają obrażenia w momencie, kiedy otrzymujemy obrażenia. Dla całego buildu bardzo ważne jest, aby mieć bardzo dużo punktów zdrowia przyznanych i w moim przypadku jest to siedemdziesiąt i jak widzieliście, ta liczba w zupełności nam wystarcza, aby przetrwać ataki Rycerza Echa i go pokonać. Dzięki za oglądanie i zapraszam po więcej materiałów z gry na kanale. Cześć!